Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy skrzydełka pieczone na grillu w zalewie miodowo-musztardowej. Zapraszam Was na krótki filmik i do wspólnego gotowania. Będziemy potrzebować do tego dwie łyżki miodu, łyżka musztardy, łyżeczka soli, łyżeczka ostrej papryki, pieprz cytrynowy, słodka papryka i dwie łyżki ostrego keczupu. Myślę, że to wszystko. Resztę składników podam w trakcie przygotowywania potrawy. Do miseczki wlejemy miód. Wleję jego na oko. Musztarda. Do tego ostra papryka, słodka papryka, łyżeczka soli i pieprz cytrynowy. Do tego dwie łyżki ostrego keczupu. Naszą zalewę dokładnie mieszamy. Do zalewy dodam jeszcze troszkę tymianku. Skrzydełka wcześniej umyłam i przygotowałam. Jest ich kilogram. Teraz wlejemy zalewę. Myślę, że wystarczy. Takie skrzydełka odkładamy do lodówki na godzinę, dwie przed grillowaniem. Na rozgrzanego grilla kładziemy skrzydełka i grillujemy do momentu, aż się ładnie upieką. Skrzydełka już się upiekły. Zobaczymy, jak wyglądają. O, bardzo ładne. Zalewa miodowo-musztardowa robi to, że te skrzydełka są takie złociste. Bardzo ładnie się pieką. Można już je tak naprawdę wyciąć. Skrzydełka bardzo szybko się pieką i świetnie smakują. Polecam Wam ten prosty i smaczny przepis na skrzydełka w zalewie miodowo-musztardowej. Ja już, kochani, Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.